Cześć, ja jestem cydi, a przed wami kolejny odcinek serii Zagrajmy w The Binding of Isaac Afterbirth. A nie wiem, co sobie dzisiaj zagramy w sumie. Zagramy Greed Mode'a, zobaczymy, czy uda mi się mój win streak poszerzyć do 7. Bawiłem się oczywiście troszeczkę we wpłacanie monet do Greed Donation Machine. <clears throat> Mam ich już 700, więc zostało 300 do posiadania maksymalnej ilości, no i uratowanie sobie, nie uratowania, odblokowania sobie oczywiście nowej postaci Keepera. A więc co, zaczynamy falę pierwszą. Ostatnio troszeczkę grałem w tego Isaaca bez nagrywania, bo nagrywałem to jedynie Assassin's Creed'a najnowszego. No i w tym Greed Mode troszeczkę rzeczy powpłacałem i właśnie praktycznie wszystkie podejścia wygrałem, tak win streak 6 mam w tej chwili. A spróbujmy teraz tego nie zepsuć. No i ostatnia fala przed nami. Te pająki są za szybkie. Madzia oczywiście jest postacią z obniżoną statystyką szybkości. A dlatego walka z takimi przeciwnikami, którzy nas po prostu szybko gonią, jest bardzo, bardzo problematyczna. A mamy 18 monet. Jakiś fajny przedmiot tu jest? Nie. Able. No, pierwsze piętro to totalna beznadzieja. No i miejmy nadzieję, że nasi bossowie będą prości. A Hunt jest bossem oczywiście nie najprostszym, tak, ale myślę, że na tyle razy z nim walczyliśmy, że powinienem dać radę go pokonać bez tutaj dania się trafić bardzo dużo razy. No te duszki są dużym problemem. Czasem są większym problemem niż sam Hunt. Oj, już drugi boss się pojawia. To niedobrze. Też ustawienie się blisko Hunta, żeby widzieć, kiedy on strzela, to nie jest zły pomysł. No zawsze, gdy strzela, to akurat... Oj, pół serduszka mamy. Jest źle. Jest tragicznie. Jest naprawdę tragicznie. No, tyle. Tyle z mojego super streaka, tyle z bycia dobrym w tą grę. Win streak był, a teraz go nie ma. Range up na początek, Tears down na początek. Podniosę tą bombę, podniosę tego pillsa. A normalne fale powinienem dać radę przejść. I wtedy kupimy sobie D4 i będę liczył po prostu na coś dobrego. Wydaje mi się, że właśnie 8 fal powinno nam zapewnić wystarczającą liczbę monet na kupienie po pierwsze klucza, po drugie właśnie D4. No ale cóż, mamy 16 monet, więc kupujemy sobie kluczyk i zaglądamy do item roomu. Na spokojnie nazbieramy sobie 15 centów na zakupienie, nice. Na zakupienie D4, ale D4 kupował nie będę, ponieważ Magic Mushroom jest przedmiotem genialnym. Przedostańmy się do samego Duke'a, wykończmy go, a same muchy na jedno czy dwa uderzenia giną, więc spoko. A lecimy właśnie po co?
Obie te rzeczy są spoko, ale myślę, że no, Hive Mind jest na ten etap gry bezużyteczne. Ale gdy będziemy mieli jakąś opcję tworzenia much, no to będzie genialne, tak? Więc no na razie jest to przedmiot po prostu inwestycja w przyszłość. Zobaczymy, czy będzie on w przyszłości w jakikolwiek sposób dobry. Raz, dwa. No podniosę oba. Jeszcze oddam jak najwięcej tylko mogę dla ciebie. No to jest ciekawa rzecz. Okej. Contract from Below, My Shadow i Dead Cat w zamian za 3 serca. Nie wiem, czy był to wybór dobry. Oj, Scissors. To jest przedmiot, który może nas zabić, ale ja chciałbym go przetestować tutaj. To sprawia, że my chodzimy ciałkiem, a nasza głowa stoi w miejscu. I strzela. My z ciała również strzelamy. Pytanie. A która z tych części dostaje obrażenia? Bo to może być nasza śmierć. Czy nasze ciało dostaje obrażenia? A nasza głowa dostaje obrażenia, tak? Tak jest, więc ja ciałkiem... No właśnie, to jest bardzo złe. Nasze ciało będzie po prostu cały czas tutaj obrywać. Znaczy nasza głowa będzie cały czas obrywać. Więc my musimy skupiać całą uwagę przeciwników na nas. Ciekawa rzecz. Co się stanie, gdy użyję tego przedmiotu po raz drugi? To jest pytanie. Tworzę dwie głowy i mam cały czas jedno ciało. No to się zrobiłem? No nie żyję. No chciałem przetestować, jak działa ten przedmiot. Oczywiście jest to absolutny syf. A 3 gurglingi, tak? Nic więcej. No to trudne być nie powinno. Co? Co? Jak to jest być słabym w tą grę? Raz, dwa. No nareszcie. O, to już jest ryzykowna rzecz. Ale zobaczmy, dwa ragmany. Walka bez wątpienia trudna. Okej, teraz tylko pająki, żeby nas nie zabiły. I będzie dobrze. Abaddon, genialnie. Blank card. No chyba muszę spróbować. Mogę w miarę z daleka spokojnie trafiać Mega Maw. On mnie również może. Dobra. Nasz drugi boss to Blob, tak? Tak jest. Jeszcze w swojej ulepszonej wersji.
No zabiłem się. Brawo dla mnie. Okej. Dałeś mi Poison Touch. Jestem naprawdę smutny z tego, co ja tu robię. Ta wersja Bloba jest naprawdę trudna. Znaczy każda wersja Bloba jest naprawdę trudna. Ale ta w szczególności. Ja pokonałem, kurczę, Ultra Grida Lostem, nie dając się trafić. Nie powinienem mieć, kurczę, problemu z pokonaniem Bloba beznadziejnego. Szczególnie mając taki damage i to wszystko. Dobra, przechodzimy szybko na drugą stronę. Wypuśćcie mnie stąd. No bo ten Brimstone jego jest tak szybki, że ja nie mam czasu tego uniknąć. To jest najgorsze w tej całej walce. No i jeszcze fakt, że jestem na jedno uderzenie dla niego. Że kurczę. The Magician. Ja nie wiem, co mam tu zrobić. Serio nie wiem. Jeszcze te homing shotsy po prostu nie trafiają w niego. No tyle. Tyle. Możemy uznać, że tego odcinka nigdy nie było. Chodźmy na walkę z naszym bossem kolejnym. Znaczy z kolejnymi bossami. Którym nie dajmy się zabić. Nie, nie wierzę w to. Ewa. A więc staramy się o Mega Szatana, tak? Ewa teraz zaczyna z Razor Blade'em, a który zwiększa jej obrażenia na obecne pomieszczenie, tak mi się wydaje. Sprawdzałem to sobie wiele, wiele razy, ale cały czas nie pamiętam. Naszym pierwszym przedmiotem jest Rubber Cement. Tak więc nasze łzy będą się odbijały od ścian. A no co w wielu przypadkach, w wielu sytuacjach może być bardzo przydatne. Nasza tabletka to Hematemesis, więc a ja teraz mam. Ej, czemu nie stałem się Whore of Babylon? Mogę to podnieść? Mogę. Czemu nie stałem się Whore of Babylon po podniesieniu, po użyciu Hematemesis? Nie rozumiem. Po użyciu tego się stałem. Nie wiem, nie wiem, naprawdę nie wiem. A naszym bossem jest Little Horn. Mam nadzieję, że potrafię już z nim w miarę walczyć. Jesteśmy Whore of Babylon, które w tym pomieszczeniu na przykład nie działa. W tym już działa. No to tak czasami po prostu dziwnie działa. O, dobra, co?
To było dziwne pomieszczenie. Nie rozumiem do końca, o co w nim chodziło. Ale jesteśmy już za nim, dobra. A dzięki Roid Rage'owi jesteśmy bardzo, bardzo szybcy. Co jest bardzo spoko rzeczą. Ale pamiętajmy, jesteśmy na jedno uderzenie. No i również szukamy Spirit Heartów. Podnosimy oczywiście Gimpiego. Moglibyśmy go przytasować, tak? Co mogłoby być dobre w obecnej sytuacji. Ale Gimpy może być genialnym przedmiotem. Może nie być, ale może być. No i idziemy na walkę z naszym bossem. Nie lubię ciebie. Uważam, że jesteś zbyt mocnym bossem na pierwsze piętro. Serio. Może jeszcze to jest kwestia tego, że nie umiem z nim walczyć, ale widzicie sami, on tworzy tyle tych głów tutaj. No i boss pokonany, deal z diabłem ugrany. Niestety. No teraz musimy walczyć z Krampusem, dodatkowo nie posiadając w tym momencie Whore of Babylon, ale już takowe włączamy sobie. Pytanie, czy chcemy właśnie Krampusa. Myślę, że jesteśmy Ewą, to nie. No więc tragedii nie ma, tak? Takiej jakby mogła być, no bo kurczę... Nie żyję. Czemu ja jestem taki beznadziejny w tą grę? Nie no, nie chcę Ewą grać. Blue Baby. To jest fajny przedmiot. Znaczy, on jest słaby, ale jest ciekawy. Okej. 15 monet. I kupujemy. Jeśli nie wiecie, znaczy kupuję to dlatego, że bardzo mało tym przedmiotem grałem. Okej, ledwo, ale się udało. Tyle tych bomb nam dają. Okej, tu tego za bardzo nie wykorzystamy, ale to rozbija nasze pociski na kilka po prostu i możemy tego używać raz na pomieszczenie. Gertie. Dużo pocisków wysyłamy, no widzicie, to nie zadało żadnych obrażeń. Ja jestem gównem. Jestem. Jestem. Nie wiem, niech ta zła passa się skończy. Dziękuję wam za oglądanie, albo nawet nie. Zagramy sobie Boss Rusha Lilith, co? Przetasowuję przeciwników. Nie chcę tego nigdy w życiu. Chodźmy na walkę z bossem. Aaaa, nienawidzę tego typa. Na szczęście teraz jesteśmy mocni chociaż. I nie będzie on nam robił żadnych problemów, ale z podstawowym damage'em to się nie da z nim walczyć. Czasami. Znaczy nie wiem, to jest najbardziej znienawidzony boss chyba mój dodany w tym dodatku. Turum. O, to jest fajne pomieszczenie, bo mogę stać w miejscu, chować się za kamieniami, a Gemini będzie robił robotę. Szóstka przetasowuje nam całe podejście, więc z wielką chęcią sobie tego użyję.
Chocolate Milk, Midas Touch, Two Shots i Forever Alone. No kurczę mega. Kurczę mega. Początek. Może po tym, jak miałem 6 wygranych pod rząd, z niesamowitym szczęściem, no to gra postanowiła się no odwdzięczyć mi, dając kilka niefajnych podejść. No cóż, mam nadzieję, że w końcu zła passa przeminie, nauczę się grać w tą grę i będzie spoko. Co my tu mamy? Small Rock, wiedziałem. Jak już mamy szczęście, to mamy całkowite. Jak już nie mamy szczęścia, to absolutnie wcale. Czy ja przetasowałem Box of Friends? Chyba tak. No to była rzecz nieprzemyślana w sumie. Ale cóż, lecimy na bossa naszego piętra. Fallen. Chłopie, liczę na jakieś fajne rzeczy. Nasze obrażenia są tak duże, dlaczego ja psuję wszystko? Wolny jestem, okej. To jest fakt. Traf tym zębem, nie. Nie! Nie wierzę. Mega Fatty. Grubasku. Spróbuję go pokonać normalnie. Potrafię z Mega Fatim walczyć, co nie oznacza, że jest to boss prosty. I on też może nas zabić jednym uderzeniem, więc... Znaczy, najgorszy jest fakt, że ja chciałbym deala z diabłem tutaj dostać. Bo jeśli Mega Fatty nas nie trafi, to deala z diabłem dostać powinniśmy. Strzelasz. Mógłbym tutaj pentagram narysować mu. Oj, oj, koniec, koniec, koniec. Koniec, dobra. Jest HP up, który pozwoli nam na podniesienie deala z diabłem. Rotten Baby, kurczę. I Sacrificial Dagger. O, jakbyśmy mieli Box of Friends cały czas, to oba te przedmioty byłyby tak genialne. Oba są spoko. Ale... No nie, ja chcę przeżyć. To by był bardzo błąd, duży. Nie wiem, co ja robię w tej grze. Ty ostatnio moje życie, kurczę, gościu, zakończyłeś. Ja używam Algiza. Nie macie. Nie macie. Okej. Dostaliśmy deala z diabłem, wow. Wow. No i co ja mam na to powiedzieć? Dark Bomb i lecimy dalej. Tak mi się wydaje. No i lecimy na walkę z mamą. Nie będzie to walka prosta. Ale gdy tylko nam się wychyli, powinniśmy strzelać tutaj Chocolate Milkiem.
No i dobrze ją ranić, tak? Obrażenia, jak widzicie, zadajemy bardzo fajne. Znaczy wszystko jest bardzo fajne w tym podejściu, tylko nie wiem czemu ja cały czas tyle obrażeń dostaję. Dobra. Połowa życia zabrana. Oj, oj, oj. Ale przynajmniej to też serducho zadało dużo, dużo obrażeń. Czarne serducho. Swoim nekronomikonowym efektem. No, czekamy. Raz. Jeszcze jest takie trzy celne uderzenia. I będzie po wszystkim. Okej. To w sumie nie zadziałało. Nie wiem, co tu się stało. I jak ja to przeżyłem. A Polaroid chyba, tak? Wszystko inne zaliczone, tak jest. Boss Rusha to my nie zrobimy. Znaczy, Boss Rusha to my na pewno nie zrobimy. Nie zrobimy też Mega Hasha, szatana. Ale lecimy na Wumby. No i wygląda to nieprzyjemnie. Nie pytajcie. Naprawdę nie pytajcie. Naprawdę nie pytajcie. Ja sam <laughs> nie potrafię powiedzieć, co się dzieje ze mną. Ale nagle nie umiem grać w tą grę. No i lecimy. Mama Gertie. Boss, którego nie lubię. I boss, który nas zabił. Do widzenia państwu.